Cześć, tu Ola. Nadchodzi okres jesienno-zimowy, który od lat jest sezonem zwiększonej liczby przeziębień i zachorowań na grypę. W dobie trwającej pandemii będziemy mieli więc do czynienia z jednoczesnym występowaniem COVID dziewiętnaście i innych infekcji grypopodobnych. Jak zatem będzie teraz wyglądać walka z koronawirusem SARS-CoV dwa? O jakich zmianach w strategii testowania warto wiedzieć? Zgodnie z najnowszym rozporządzeniem nastąpiło odejście od koncepcji szpitali jednoimiennych, a zamiast tego wprowadzono trzy poziomy zabezpieczenia szpitalnego. Zdecydowano również o rozbudowie mobilnych punktów pobierania wymazów, tak zwanych drive-thru. Nowością jest włączenie P O Z do opieki nad pacjentami podejrzanymi lub chorymi na COVID dziewiętnaście. Obecnie w przypadku wystąpienia niepokojących objawów w pierwszej kolejności pacjent powinien skontaktować się z lekarzem P O Z, który w zależności od charakteru zgłaszanych symptomów może skierować pacjenta na izolację domową lub na wykonanie testu diagnostycznego R T P C R w kierunku zakażenia SARS-CoV dwa. Zlecenie badania odbywa się za pomocą aplikacji gabinet kropka gov kropka p l. Lekarz P O Z sam decyduje o terminie zakończenia izolacji domowej. Ważną zmianą jest skrócenie kwarantanny z czternastu do dziesięciu dni. Jeżeli interesuje Cię szerzej ten temat, zostań ze mną i dowiedz się, czym jest kwarantanna i czym różni się od izolacji domowej, w jakiej sytuacji otrzymasz od lekarza P O Z skierowanie na bezpłatne badanie w kierunku infekcji SARS-CoV dwa, kto decyduje o zakończeniu izolacji domowej, ile dni trwa kwarantanna i kto decyduje o jej nałożeniu i zakończeniu, jakie zasady obowiązują pacjenta skierowanego na izolację lub kwarantannę, o jakich działaniach prewencyjnych należy pamiętać. Przypomnę również, gdzie można wykonać test diagnostyczny bez skierowania. Zapraszam do oglądania. Zgodnie z definicją zawartą w ustawie o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi, izolacja polega na odosobnieniu osoby lub grupy osób chorych na chorobę zakaźną albo podejrzanych o chorobę zakaźną w celu zahamowania rozprzestrzeniania się choroby. Z kolei izolacja w warunkach domowych polega na odosobnieniu osoby chorej z przebiegiem choroby zakaźnej, która nie wymaga hospitalizacji. Kwarantanna zaś polega na odosobnieniu osoby zdrowej, która była narażona na zakażenie, a u której nie wystąpiły objawy choroby. Kwarantanny nie należy mylić z izolacją domową. W trakcie pandemii COVID dziewiętnaście na izolację w warunkach domowych kierowane są osoby z dodatnim wynikiem testu w kierunku infekcji SARS-CoV dwa, które ze względu na charakter objawów nie wymagają hospitalizacji. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o badaniach w kierunku zakażeń SARS-CoV dwa, wejdź na stronę w w w kropka kov dwa kropka p l.
W przypadku wystąpienia niepokojących objawów, które mogą wskazywać na zakażenie SARS-CoV dwa, pacjent powinien skontaktować się z najbliższym lekarzem P O Z. Obecnie strategia testowania w kierunku COVID dziewiętnaście skupia się na pacjentach objawowych, którzy wykazują charakterystyczne symptomy dla tej choroby. Zlecenie wykonania testu molekularnego, czyli R T P C R, jest możliwe po wykonaniu badania fizykalnego albo teleporady, w trakcie której lekarz P O Z stwierdzi u pacjenta następujące objawy: temperaturę ciała powyżej trzydziestu ośmiu stopni, kaszel i duszności oraz utratę węchu lub smaku. Obowiązkiem lekarza P O Z jest również zgłoszenie przypadku do organu Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Zlecenie badania w kierunku COVID dziewiętnaście przez lekarza P O Z jest finansowane przez N F Z, co oznacza, że pacjent ma wykonany test bezpłatnie. Obligatoryjne testowanie w kierunku infekcji SARS-CoV dwa dotyczy również osób, które mają rozpocząć turnus leczenia uzdrowiskowego lub rehabilitację uzdrowiskową oraz są tuż przed przyjęciem do placówek opieki długoterminowej, na przykład do hospicjum. Od drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku o zakończeniu izolacji domowej z powodu zakażenia SARS-CoV dwa decyduje lekarz P O Z. Pacjent, który przebywa na izolacji domowej w siódmej dobie od uzyskania pozytywnego wyniku testu w kierunku COVID dziewiętnaście otrzymuje S M S z informacją o konieczności kontaktu ze swoim lekarzem P O Z. Należy wówczas umówić się na teleporadę, która powinna odbyć się nie wcześniej niż w ósmej dobie odbywania izolacji, najlepiej między ósmą a dziesiątą dobą. W uzasadnionych przypadkach możliwe jest umówienie wizyty domowej. W przypadku pacjenta, u którego nie stwierdza się objawów klinicznych COVID dziewiętnaście, izolacja może zakończyć się po dziesięciu dniach od daty uzyskania dodatniego wyniku testu diagnostycznego, chyba że lekarz P O Z przedłuży okres jej trwania. Z kolei w przypadku pacjenta z objawami COVID dziewiętnaście izolacja może zakończyć się po trzech dniach bez gorączki i symptomów ze strony układu oddechowego, ale nie wcześniej niż po trzynastu dniach od dnia wystąpienia pierwszych objawów. Należy jednak pamiętać, że lekarz P O Z może przedłużyć okres izolacji. Wówczas lekarz P O Z za pośrednictwem aplikacji gabinet kropka gov kropka p l przesyła udostępniony formularz z informacjami o pacjencie i o terminie przedłużenia izolacji. W szczególnych sytuacjach, na przykład u osób wykonujących zawód medyczny, zakończenie izolacji może nastąpić po dwukrotnym uzyskaniu ujemnego wyniku testu z próbek pobranych w odstępach co najmniej dwudziestoczterogodzinnych, niezależnie od liczby dni, które upłynęły od ostatniego dodatniego wyniku testu diagnostycznego w kierunku SARS-CoV dwa i od rodzaju objawów klinicznych.
W przypadku pacjentów immunoniekompetentnych, czyli z obniżoną odpornością, okres izolacji może zostać przedłużony do dwudziestu dni. Decyzja należy do lekarza P O Z lub do lekarza sprawującego opiekę nad pacjentem w szpitalu albo izolatorium. O zakończeniu izolacji szpitalnej albo w izolatorium nie decyduje już wynik testu molekularnego R T P C R. Kwarantannie poddawane są osoby bez objawów COVID dziewiętnaście, ale po narażeniu na zakażenie SARS-CoV dwa oraz osoby przekraczające granice Unii Europejskiej z określonymi wyjątkami, które po powrocie do kraju przekazują swoje dane Straży Granicznej. Na kwarantannę kieruje Państwowy Inspektor Sanitarny. Okres obowiązkowej kwarantanny w Polsce wynosi obecnie dziesięć dni, licząc od dnia następującego po ostatnim dniu odpowiednio narażenia albo styczności z SARS-CoV dwa. Inspektor sanitarny w uzasadnionych przypadkach decyduje o skróceniu albo o zwolnieniu z obowiązku odbycia obowiązkowej kwarantanny. W trakcie odbywania kwarantanny nadzór nad umieszczoną w niej osobą pełni policja oraz Państwowa Inspekcja Sanitarna. Osoba skierowana zarówno na izolację domową, jak i na kwarantannę powinna pozostać w domu. Nie może iść do pracy, do szkoły, korzystać z transportu publicznego, taksówek i przebywać w miejscach publicznych. Pacjent powinien zostać umieszczony w dobrze wentylowanym pokoju jednoosobowym. Pomieszczenia współdzielone z innymi mieszkańcami gospodarstwa domowego powinny być wietrzone, a przedmioty odkażane po każdym użyciu. Jeśli nie jest możliwa izolacja chorego w osobnym pokoju, należy zachować co najmniej jeden metr dystansu od innych współmieszkańców i pamiętać o noszeniu maseczki ochronnej. Chorym powinna opiekować się tylko jedna zdrowa osoba bez chorób przewlekłych. Obowiązuje całkowity zakaz odwiedzin osób przebywających na izolacji domowej. W celu ograniczenia transmisji wirusa SARS-CoV dwa nadal powinniśmy pamiętać o zachowaniu dystansu społecznego, częstej dezynfekcji rąk, unikaniu zatłoczonych miejsc i noszeniu maseczki. Kluczowe jest wprowadzanie działań, które pozwolą na zmniejszenie liczby zachorowań na grypę i inne infekcje górnych dróg oddechowych. Z tego względu wprowadzono bezpłatne szczepienia na grypę dla osób powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia oraz pracowników ochrony zdrowia i farmaceutów.
Jedynym sposobem potwierdzenia zakażenia SARS-CoV dwa jest wykonanie odpowiednich testów w laboratorium. Na rynku dostępne są testy genetyczne, czyli molekularne R T P C R oraz badania serologiczne, które służą do oznaczenia przeciwciał przeciwko nowemu koronawirusowi. Badania przeciwciał zwykle wykonują pacjenci, u których nie był wykonany test genetyczny, a od prawdopodobnego kontaktu z wirusem SARS-CoV dwa upłynęło co najmniej dwa do trzech tygodni. Gdzie wykonać test w kierunku COVID dziewiętnaście bez skierowania od lekarza? Najbliższe laboratorium znajdziesz w wyszukiwarce, której adres znajduje się w prawym górnym rogu. Wyszukiwarka umożliwi Ci szybkie i łatwe znalezienie placówki medycznej, w której wykonasz test R T P C R lub test ELISA. Wystarczy, że podasz nazwę swojego miasta lub miejscowości, a w wynikach wyszukiwania znajdziesz adresy trzech najbliżej położonych laboratoriów diagnostycznych. Pamiętaj, że otrzymane wyniki testów należy bezwzględnie skonsultować z lekarzem. Lekarz oceni Twój stan zdrowia, przeprowadzi z Tobą szczegółowy wywiad oraz prawidłowo zinterpretuje wyniki przeprowadzonych badań. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, zasubskrybuj kanał Tajniki Badań Laboratoryjnych i kliknij dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o naszych najnowszych filmach. Jeśli jakiś temat dotyczący zakażeń nowym koronawirusem szczególnie Cię interesuje, napisz komentarz na dole. Postaramy się pomóc.